Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Swoją drogą, tam może nie wiem, zapomniałem wam tego pokazać, ale brytyjskie taksówki za mną tam stała, na prąd są już też. Trochę źle polazłem. Mam nadzieję, że za deptanie trawnika u królowej nikt mnie nie będzie ścigał. W sumie nie wiem, jak to jest. Kto mieszka w Anglii, niech mi powie. Będę miał wiedzę na przyszłość. Dlaczego dążę? Wracam właśnie do auta. Sprzed 9. Mam 45 minut jazdy na miejsce. I o 10 załadunek. Czyli centralnie bez szału i bez tragedii. Dzisiaj ruszamy do Austrii. Nie sprawdzałem dokładnie, w którym miejscu, ale jakieś mała mieścina. No i nie wiem, czy to nie są jakieś takie... Czy firma, w której ładuję, to nie jest jakaś firma przeprowadzkowa, bo to jedzie bez temperatury. Czy to nie są jakieś takie droższe rzeczy w kartonach? Bo tak to trochę wygląda. Coś tam z nazwy firmy tak wnioskuję. No i może to musi jechać w kontenerze. Oj, oj, już biegnę. To jest fajna opcja tutaj, że można sobie na ten serwis zajść od tyłu. O! Schenker tu jest. Boeing Spares Distribution Center. I części zamienne do Boeinga. Natomiast na samym serwisie prysznic kosztuje 3 funty. Jeżeli mamy ticket z parkingu, jest za darmo. Jeżeli nie, kosztuje 3 funty. Natomiast pani mi powiedziała, że no ale dobra, to może pan też zrobić tak, że wyda pan co najmniej 3 funty w sklepie tutaj u nas i wtedy prysznic jest za darmo. Mówię, daj mi chwilę, kobieto. <laughs> Za chwilę to naprawimy. <laughs> Za dużo komików i stand-upowców się naoglądałem ostatnio. Nawet Weronika to stwierdziła, że zaczynam gadać jak oni. No nic. Jedziemy z tematem. Pyk! Centrum Londynu jest, jadę przez park.
O. Słuchajcie, ja już załadowany. Jest godzina 12:22 naszego czasu, bo w sumie ten mnie interesuje. I powoli wytaczam się z Londynu, a że to było w miarę naprawdę w Londynie, to tak naprawdę do M25, do M20, nie wiem do której. Generalnie do tej wyżej tam, co się z Dartford zjeżdża i jedzie się na tunel, to jadę po prostu przez Londyn, bo mi się nie opłaca wyjeżdżać inną drogą. No. 14:50 czasu angielskiego mam tunel zabukowany, znowu osobowy, zajebiście. Także myślę, że będę przed czasem, ale tam trzeba być chyba 40 minut wcześniej, więc tak mówiłem im, żeby zabukować, bo będę gdzieś 2 godziny wcześniej, ale wolę nie ryzykować. Można jechać zawsze za darmo wcześniejszym, a jak się człowiek spóźni, to potem jest problem. Słuchajcie, bo telefon mi się urywał strasznie dzisiaj, ale udało się zjechać na Maidstone. Patrzcie, kurwa, kogo tu mam! <laughs> Możesz coś powiedzieć po swojemu. <laughs>
Weź, bo ja się wstydzę.
Ależ masz ładny ten, świeci się?
No. Ale to nie widać.
A ty pokaż tą koszuleczkę. O, <laughs> tak to można. Dobra, na razie.
Cześć, cześć.
No i proszę, takie oto spotkanie na szybko. Bo muszę wam powiedzieć szczerze, tak szczerze, całkiem szczerze, że Misza to jest jedyny youtuber wśród tych transportowców, do których nadal zaglądam. Tak jak sobie teraz pogadaliśmy właśnie na parkingu, że to jest fakt, jak się tworzy jakiś tam swój content, to nie ma człowiek za bardzo czasu już na to, żeby oglądać innych, chyba że gdzieś tam coś, ale raczej się myśli o tym, żeby stworzyć coś swojego i żeby to jakoś wyglądało, miało sens. Natomiast no, Misza to jest zupełnie inny content niż ja tworzę, chociaż ja też się wydurniam i tak dalej, a on robi typowo to pod komedię, pod bekę, za to ja go strasznie szanuję za to, bez kitu. No i tak z nim gadałem, bo miał przerwę, ale jak widać, ciągnie wilka do lasu. To jest to, czego ja się boję, że mnie też będzie ciągnęło. Jak to on powiedział, najbardziej brakuje tego szwendactwa. To jest bardzo trafne, że tutaj gdzieś się przyszwendamy, tam się przyszwendamy, tutaj pojedziemy, tam pojedziemy. I mam nadzieję, że moja przyszła praca, jak skończę, będzie mi pozwalała mimo wszystko się szwendać, chociaż po kraju. No bo jednak nie chciałbym, żeby mi tego brakowało, nie? Och, och! Wygląda na to, że tą osobówką wygrałem życie dzisiaj. Może nie jest jakiś ogromny ten korek, ale jednak jest. I żeby było ciekawiej, to dostałem bilet na pociąg, w którym już jest last call, czyli ostatnie wywołanie. Czyli w sumie wjechałem na pociąg z marszu. Jest godzina 14:18 naszego czasu, 14:50 naszego czasu wyjeżdżam, plus te 35 minut, to te 25 po 15 będę. Francja. Nie wiem, która jest godzina, szczerze mówiąc, bo mi się system wyłączył. 15:25, czyli według moich obliczeń. Jakiś włos. Jezu. <laughs> Wystraszyłem się, że mi szyba pękła. A tak dziwnie było.
Bardzo was najmocniej serdecznie przepraszam za brak timelapsów ostatnio we vlogach. Ale albo nie miałem czasu, albo nie miałem weny, pomysłu. A teraz timelapsy, które robię, kolekcjonuję do innego projektu, który w sumie już widzieliście. Zarąbiste selfie mam w ogóle. Chwieję się. O, tak może mi się nie będzie chwiało. O, mam selfie ze statywu. Wiecie, jakie to jest ciężkie? I tak jest lekki statyw turystyczny, bo gdybym miał taki normalny, to by mi ręka odpadła. Jedziemy dalej. Nie ma czasu na opindalanie się. O, jak fajnie. Jak fajnie, że pistolet nie odbija, nie? Niebowzięty jestem. Co za syf! O! Lol, teraz patrz. Równa stówa weszła. No muszę wam przyznać, że niestety straszną biedą jest to, że w tych nowych sprinterach no nie da się wyłączyć świateł. Trzeba stać co najmniej na pozycyjnych. I to się mocno, się mocno rzuca w oczy. Się chłopak pewnie na bóstwo robi, pod prysznic poszedł. Tu dla ludzi, którzy tankują, jest prysznic za darmo. Nawet całkiem fajny, muszę wam powiedzieć. Ale ja lecę, bym chciał się dzisiaj wyspać. Jeszcze mnie czeka jakieś 500 km, a jest po 20 chyba grubo. Hej Mercedes! Byś mi otworzył? Niestety się nie da tak, tylko z kluczyka. Ach. Jak to mówią, co za dużo, to i świnia nie zechla.
Winterland, tell me all your secrets. Fill me in on your wildest Moments, colored trees, your yellow leaves move me. Dancing roofs, your painted red shakes the room. When I get there, I let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I know the answer. Let me know, let me know when I get closer. Winterland, you're my sailing ship.
Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc, nie wiem, 3:00 w nocy, a ja nadal jadę. W ogóle, słuchajcie, ja dzisiaj jestem taki wystrzelony, że to jest nie do opisania. To chyba przez te postoje wszystkie, po prostu tak pragnąłem jazdy. Nie wiem, przed 22 było, jak się w Luksemburgu tankowałem i w sumie jak odjechałem od Luksa, tak cały czas jadę, bez przerwy, nawet na siku nie stawałem. Jest 3:00 w nocy, 5 godzin. Zresztą nawet wam powiem, bo przecież mój Mercedes ma taką funkcję, że 5 godzin i 16 minut od przerwy. Nice. Zostało 95 km do celu. Myślę, że dolecę. I tak rozwijając trochę ten temat wcześniejszy. Wiele osób, naprawdę wiele osób rezygnuje z busiarstwa, bo im się ta praca nie podoba. Bo ich wnerwia ta praca, bo jest ciężka, jest ciężka. Ale ktoś, kto tą pracę lubi, ja myślę, że tą pracę lubię, chociaż wnerwia mnie czasami niesamowicie, ale wiecie, jak to jest. Ta praca to jest trochę jak w starym, dobrym małżeństwie. Żeby nie wiem, jak cię żona wnerwiała, to i tak ją kochasz. I tak jej nie zostawisz. Ja mam teraz akurat taką sytuację, no byłaby Japonia. Znalazła się kobieta, dla której z tej Japonii z wyjazdu rocznego zrezygnowałem. Więc biorąc pod uwagę, jak bardzo byłem na tą Japonię najarany, to tylko świadczy o tym, jak bardzo jest dla mnie ważna ta osoba i mam nadzieję, że dzięki Weronice wyleczę się z tej pracy, bo tak odchodziłem, odchodziłem i odejść nie mogłem. Mam nadzieję, że ona będzie tą osobą, która sprawi, że już tu nie wrócę. Inna sprawa, że chcę sobie znaleźć moją pracę własną, moją firmę chcę sobie zorganizować tak, żeby robić to dla klientów z wielu miejsc, niekoniecznie z okolic Łodzi. Wtedy będę mógł podróżować. Jak będę mógł podróżować, to będę miał jakąś tam namiastkę tego szwendania się po Europie, jak to Misza dzisiaj stwierdził.
Słuchajcie, w sumie to niewiele nie nagrałem. Już. Koniec mojej tułaczki na dzisiaj. Znaczy, na dzisiaj przed snem, bo jest 4 rano. W zasadzie to już jest po czwartej. Ja idę spać. Prześpię się te 4 godzinki. Rozładuję to. No i zobaczymy, co dalej. Nie wiem, wyjdzie w praniu, czy mi coś znajdą. Oby mi coś znaleźli, bo nie zamierzam tutaj stać. A na chwilę obecną się z wami żegnam. Życzę wszystkim fajnego dnia, fajnego popołudnia, albo fajnej nocy, dobrej nocy, słodkich snów, nie wiem co jeszcze. Życzcie sobie coś, co chcecie. <laughs> A ja idę luli. Kurczę. Jak mi się dobrze jechało tą trasę, to nawet nie macie pojęcia, ale to jest właśnie przez to, że już byłem spragniony tych kilometrów. Ile można stać i siedzieć w tym aucie? Masakra. Trzymajcie się i mam nadzieję, że do jutra, że jutro będzie się coś działo. Pyk! I się pyta, czy to radio tutaj w tym Mercedesie to jest nieoryginalne. I ja mówię, że nie, to jest oryginalne, to jest po prostu full opcja, nie? Gościu takie oczy.